Pan Tomasz Sarnowski.
Dziękuję serdecznie, panie dyrektorze, za takie zapowiedzi. Witam państwa, witam współprelegentów. Dziękuję za tak liczne, liczne przybycie. Proszę państwa, ja będę obracał się w sferze germańskiej, w germańskiej sferze magicznej. Pokrótce przybliżę państwu te tereny, które Rzymianie nazywali Barbaricum, ale będziemy się skupiać na Germanach. Geograficznie zamkniemy się na terenach mniej więcej na zachód od Renu i na północ, na zachód, przepraszam, na wschód od Renu i na północ od Dunaju, ale będziemy też robić wycieczki na południe i to takie bardzo ciepłe południe, bardzo dalekie. Pozwoliłem sobie na tytułowym slajdzie umieścić wizerunek różnorako interpretowany jako Tusneldę, jako Weledę, między innymi jako po prostu kobietę germańską, obecnie przechowywany w Rzymie. Także, żeby tak ładnie zacząć. Proszę Państwa, wróżki germańskie i w ogóle pierwsza taka wzmianka, którą mamy o wróżeniu wśród Germanów, pojawia się w geografii Strabona. Tam Strabo przy opisie Cymbrów, czyli jednego z plemion, które, jak wiemy, najechało tereny Rzymu. No, Rzymianie z nimi toczyli srogie boje, tam na tej wojnie wypłynął, że tak powiem, i do znacznych zaszczytów doszedł wódz rzymski Mariusz. No nie chcę wchodzić tutaj, na ile oni są celtyccy, a na ile oni są germańscy. Pójdę tropem pisarzy antycznych, którzy wrzucili ich do tego worka germańskiego. Tam w obozie Cymbrów Strabo donosi, prawdopodobnie za Posejdoniosem, siwowłose, bosonogie i ubrane na biało wieszczki miały ścinać jeńców rzymskich wziętych w czasie walk na terenie Italii i co ciekawe, podcinać im gardła i z biegu tej płynącej krwi wróżyć, przewidywać przyszłość. Także wnętrzności zabitych służyły do wróżb. Tutaj byśmy mogli zrobić wycieczkę do tego, jak traktowali Rzymianie wróżby z wnętrzności. No tam to wróżenie z wątroby, ale też z innych wnętrzności, no to była bardzo popularna rzecz. Myślę, że tutaj, myślę, że oni by to od razu złapali. Ciekawe są te kotły, bo tam potężna pojemność, ja sprawdzałem to około, Strabon podaje, że tam w przeliczeniu nasze to powinno być około 200 litrów, także ogromne kotły, to nie są żadne kociołki.
Ale znamy oczywiście z Barbaricum takie kotły, zarówno z tej strefy celtyckiej, no wspaniały kocioł z Wi, który ma gigantyczną pojemność. On oczywiście był kraterem do mieszania wina. Tam jest chyba bodajże 1100 litrów, to jest ogromne, ogromne naczynie. Ale też z późniejszych czasów, też ze sfery germańskiej, kotły już zdecydowanie, zdecydowanie mniejsze. Znamy je też z terenów Polski, ale to nie jest może aż tak popularne jak na terenie zachodniej Europy. Następną wzmianką i w ogóle bardzo szeroko pisze o Germanach Juliusz Cezar w swoim pamiętniku o wojnie galijskiej. Tam Germanie pod wodzą Ariowista forsują Ren i sobie tak no, śmiało poczynają zarówno z Galami, jak i Rzymianami. Rzymianie wydają bitwę oczywiście. I tam jest taki epizod, w którym Germanie pomimo swojej siły w pewnym momencie zaczynają unikać tej bitwy. Unikają jej jak mogą, Rzymianie nie wiedzą, o co chodzi, aż w końcu biorą jeńca, zasięgają języka ze strony germańskiej i tam matki rodzin, to jest też bardzo ciekawe, to będzie ciągle wracać to określenie. Wodzowi Germanów, Ariowistowi, wywróżyły, że on nie wygra, jeśli ta bitwa będzie stoczona przed nowiem księżyca, więc Germanie cały, cały czas ją odwlekają, żeby ten nów, jakby doczekać tego nowiu, nie wydawać bitwy. No oczywiście Cezar, no po już tutaj, po takim wywiadzie, no już dąży do niej, wygrywa oczywiście. I w pewnym momencie tam zostaje odbity niejaki Prokilus, on był jednym ze sztabowców Cezara i on wspomina mu o tym, że o jego życie rzucano także losy. To jest też ciekawa informacja, na też to rzucanie losów jest no, szalenie ważne dla tej sfery germańskiej. Też sposób uśmiercenia tego nieszczęśliwego, no szczęśliwego, no bo udało mu się ocaleć Prokilusa, czy mają go spalić, czy gdzieś tam zachować, no to są bardzo ciekawe rzeczy, które jeszcze do tego w mojej prezentacji nawiążę. Tak, wspominałem wcześniej Tacyta. On pochyla się w swojej Germanii no właśnie nad Germanią. Tam bardzo, bardzo dużo właściwie, no, patrząc na inne rzeczy, na gospodarkę, na wojskowość, tam bardzo dużo jest miejsca poświęcone wróżbom właśnie, czy wróżeniu, czy osobom, które wróżą, ale też w jego innych pracach. Ja skłaniam się do tej teorii, że on mógł faktycznie poznać Gannę, czyli wróżkę, która towarzyszyła Majsusowi w tym poselstwie na dwór Domicjana i tam być może on po prostu czerpał informacje z pierwszej ręki, no bo one są bardzo szczegółowe, potrafią być i mamy potwierdzenia tego też na przykład archeologiczne, więc ja tutaj też skłaniam się do tej teorii. Proszę Państwa, zwyczaj losowania z odciętych gałęzi drzew owocowych. No, drzewo owocowe dla Indoeuropejczyków, no, znamy to też z etnografii, one często miały znaczenie magiczne, więc myślę, że tutaj też to nie jest przypadkowe. Wysypywanie ich na białą materię, która, no, kolor biały też jest jednak w naszym tutaj kręgu kulturowym związany z czystością, z boskością. I tutaj kapłani gmini albo ojciec rodziny, to też jest charakterystyczne, że u ludów indoeuropejskich ta sfera magiczno-religijna jest też prowadzona w obrębie po prostu domostwa, gospodarstwa domowego i wtedy najczęściej najstarszy mężczyzna jest po prostu pełni rolę kapłana, wchodzi w tą rolę po prostu na czas tych wróżb czy obrzędów. Tutaj, proszę Państwa, pozwoliłem sobie, bo tam jest ten taki, jakby to powiedzieć, taki fragment, że oni naciosują, robią jakieś znaki na tych patyczkach. Wielu, wielu badaczy sądziło, że to są po prostu runy. Runy germańskie, które pojawiają się no, trochę później, archeologicznie są potwierdzone w II wieku naszej ery dopiero, ale prawdopodobnie były to, tutaj mamy typologię tych właśnie nacięć na tych losach. Po lewej stronie widzą Państwo w metalu, no bo oczywiście drewniane się nie zachowały losy, które właśnie służyły do rzutów. No i ewidentnie nie ma tu mowy o żadnych runach, są to po prostu proste symbole. Inna kwestia, czy to, co my interpretujemy, te losy, na ile to były pionki do gier, kości do gry, no to niestety zostanie dla nas zakryte. A wracając jeszcze do run i kończąc właściwie na runach, no to pierwsze runy, które mamy, one mają bardzo, bardzo mało wspólnego z magią, ponieważ mamy grzebień z Vimose, na którym jest napisany grzebień, i mamy nożyk, teraz to jest niedawne, chyba zeszłoroczne albo 2 lata wstecz, jest ze Skandynawii nóż i on też ma napisany bodajże nożyk, także tam no nic magicznego, ale no może coś nam, może musimy jeszcze poczekać. Znany jest też nasz zwyczaj pytania się głosów ptaków i ich lotu. Tacyt poświęca wróżeniu z lotu ptaków dosłownie jedno zdanie, no ponieważ Rzymianie to doskonale znali i nie trzeba było tego tłumaczyć.
Żywi się na koszt gminy w owych dąbrowach i gajach konie białe i nietknięte żadną ludzką pracą. Wróżenie z konia, zwłaszcza koń biały, no to jest coś, co się pojawi później i w Skandynawii już w czasach chrześcijańskich. Wróżą w ten sposób Słowianie, no praktycznie całe wybrzeże Morza Bałtyckiego, tam można by przywołać to, jak konie traktuje się w tych kulturach bałtyjskich. No i ogólnie biały koń, no do dzisiaj zresztą Sasi się kochają w białym koniu, to jest do dzisiaj Saksonii godło, no cały tutaj można by otworzyć worek z tymi interpretacjami. Nie chciałbym też w to wchodzić, no bo mówię, moglibyśmy, myślę, o symbolice i znaczeniu konia dla tych ludów zrobić osobne spotkanie, może kiedyś nam się uda, ale to ciekawe, no Tacyt jest, no nie jest pisarzem chrześcijańskim, pisarze chrześcijańscy mocno krytykują to wróżenie z konia. Biskup imienia nie pomnę, który tam niszczy Luciców, on dosiada tego konia ich świętego, żeby tak zdesakralizować to, ale Tacyt też to jakby, no też zdaje się, że to rozumieć. No i ostatni rodzaj wróżby, który wymienia Tacyt, to wróżenie z jeńca ludu wziętego gdzieś tam w niewolę i on walczy z przeciwnikiem, no, germańskim swoją bronią narodową. To jest podobny system takich, zresztą Rzymianie też to doskonale łapią, bo oni robili coś takiego w czasie walk gladiatorów, gdzie gladiator samnicki, galijski i tak dalej, tracki byli pewnym wyrazicielem, jakimś takim archetypem danego narodu i walczyli w takiej, no, w tym, co im się wydawało, że walczą te ludy, czy jakimś takim, no, stereotypowym bardzo, bardzo orężu. No i oczywiście nasz czempion wygrywa, no to my mamy szczęście w walkach, a ich, no to wtedy chowamy się i nie walczymy. Zresztą jeszcze nawiązując do tych pojedynków jeńców, no to to jest bardzo, bardzo stara rzecz, gdzie na przykład pojedynek wodzów ma świadczyć o przebiegu walki. No to tutaj myślę, że to jest jakieś po prostu echo tych dawniejszych indoeuropejskich zwyczajów. Tacyta nie zostawimy do końca, bo będziemy wracać do niego. Ale teraz chciałbym, żebyśmy się skupili na osobach znanych nam z imienia. Na tych, które pojawiają się w źródłach starożytnych. Przede wszystkim największa, no taka super gwiazda tego wróżbiarstwa germańskiego, czyli Weleda czy Weleda. Słówko to jest pożyczka z języków celtyckich. Weles to jest Welet, to jest wróż po prostu, więc ona jest wróżką. Weleda to znaczy wróżka.
Dziewica z narodu Brukterów, Virgo Nationis Bructerae, po raz kolejny pojawia się przy opisie wróżek. Wcześniej mieliśmy matki rodów, teraz dziewice. No wiemy, że trochę nam to umyka, ale prawdopodobnie macierzyństwo bądź jego brak w jakiś sposób wpływał na ten dar wieszczy. Jakoś tam to na pewno było ważne dla tych ludzi. Tak jak mówię, no nie jesteśmy w stanie wskazać palcem, jak to konkretnie przebiegało, ale no z pewnością coś było na rzeczy. Jeszcze tutaj o Weledzie, no tak jak już mówiłem, no gwiazda totalna tego wróżbiarstwa germańskiego. Ona wywróżyła zwycięstwo Batawów nad Rzymianami, oni to ich pcha w ogóle do powstania przeciwko Rzymowi, rozsądza spory i to na takim poziomie plemiennym. Barbarzyńcy, Germanie składają jej ofiary i to ofiary takiego kalibru jak pojmani dowódcy rzymscy. W pewnym momencie tam jest wleczona rzeką Lippą w górę nurtu galera rzymska, trójrzędowiec, więc naprawdę, naprawdę dużego kalibru są to ofiary. I co ciekawe, Weleda siedzi w wieży. Ona jest umieszczona w jakiejś wieży, czymkolwiek by to miało nie być. I swoje wróżby, wszystkie jakieś takie rzeczy, które przekazuje przez swoją rodzinę. Tutaj widzimy tą taką charakterystyczną dość dla świata germańskiego zależność kobiety od swojej rodziny. W późniejszych czasach też to widzimy, że na przykład małżonek musi niejako wykupić swoją przyszłą małżonkę z rodu, z którego ona pochodzi i prawdopodobnie tutaj też było coś podobnego. Nie jesteśmy w stanie powiedzieć, na ile te wróżby były kontrolowane przez tych ludzi, którzy byli z jej z rodziny, czy akurat przypadkowo były akurat takie, które im gdzieś tam pomagały. No ale to trzeba powiedzieć, że tak właśnie było. Nie wiem, jak Weleda kończy. Zapis Tacyta się urywa. No wiemy, że tam były jakieś negocjacje, że być może to się skończyło polubownie, no bo nie ma dowodów na pacyfikację tego powstania, tak jak Rzym pacyfikował inne powstania. Mamy Witeliusza, który korzysta z usług kobiety z kraju Hatów, Hatta Muliere.
Oczywiście miała mu przewidzieć długie rządy pod warunkiem, że zabije swoją matkę. Na ile to jest przekaz mający go jakoś zohydzić Witeliusza, no bo on jest takim trochę w tej historiografii rzymskiej chłopcem do bicia, on jest okropny, jest otyły i tam w ogóle jest straszny, ale no z pewnością jest to dowód na to, że Rzymianie jakby od razu łapali to skojarzenie, że kobiety Germanów wróżą. Tak, tutaj już wspomniana Ganna, jedyna osoba, którą znamy z imienia towarzysząca królowi Semnonów, Majsusowi, Tejazausa Parthenos, jasnowidząca dziewica, znowu to określenie. Autor wspomina, że ona miała w jakiś sposób zastępować Weledę. Czy świat germański znał jakiś może urząd tej takiej głównej wieszczki, czy po prostu ona ją zastąpiła w taki sposób, że po prostu była znana, że jej wróżby się sprawdzały i tak dalej, i tak dalej. Tego niestety nie wiemy. Co ciekawe, imię Ganna też jest imieniem znaczącym. Tutaj badacze nawiązują do różdżek. Różdżek takich, jaki znamy z popkulturowo u czarodziejów. No i Domicjan miał też według Swetoniusza skazać na śmierć wróżbitę. Tu pada słówko haruspex, które też Rzymianie doskonale znają, ale to taka krótka wzmianka. No i co ciekawe, jest tu mężczyzna wymieniony. No i tak, i obiecałem Państwu podróż na południe, bo tutaj kręciliśmy się dookoła Renu, Germania, a przenosimy się do początków II wieku, do Elefantyny w Egipcie, czyli no na sam, sam koniuszek południowy Imperium Rzymskiego. I tam pojawia się niejaka Sybilla Senonów Waluburg. Waluburg jest oczywiście imieniem germańskim. Tutaj różnorakie są etymologie proponowane. Nie chciałbym to wchodzić, ale też krążą dookoła tych różdżek. To jest szalenie ciekawe, nie? Że tam zawsze, zawsze gdzieś ta różdżka się pojawi. Tutaj mamy ostrakon z Elefantyny, na którym to jest lista, po prostu lista płacowa, tam stacjonowała jednostka rzymska i wśród różnych Aemilianosów i Aureliuszów tam się pojawia nagle Waruburg, czyli imię germańskie, Sybilla Senonów. No to totalnie, totalnie jakoś no niepasujące na pierwszy rzut oka do okoliczności.
I cóż mogła ta Waluburg robić w tym Egipcie? To jest szalenie ciekawe. Czy była jeńcem wojennym? Czy była zakładnikiem, jakąś rękojmią sojuszu? Znamy to z historii rzymskiej częstokroć właśnie zakładnicy. Z reguły są to ludzie z jakichś takich ważniejszych rodów. Rękojmia sojuszu przekazywani do Rzymu, żeby nasi nowo upieczeni sojusznicy nie próbowali jakichś głupich, takich nerwowych ruchów. Spotkałem się z teorią, że to mogła być wróżka, która towarzyszyła germańskim oddziałom posiłkowym. Niestety nie dotarłem, jakiż to oddział miałby tam stacjonować. Raczej są to oddziały niegermańskie. I co ciekawa też teoria, że była to wróżka, która była na usługach urzędników rzymskich, czy też świątyni na Elefantynie. Tam znajduje się nilometr, czyli bardzo ważne urządzenie, które badało pływy wód. No, wylewy Nilu to szalenie, szalenie ważne, nie tylko w Egipcie faraonów, ale też właśnie w Imperium Rzymskim. No wiemy, że Rzym jest dosłownie kilka dni od rewolty, jeśli nie dostanie zboża z Egiptu, więc to też było dla nich szalenie ważne. A jak wcześniej widzieliśmy, wróżki germańskie mają pewien taki dryg do wróżenia z płynących płynów, czy to jest rzeka, czy to jest krew, więc może też tutaj właśnie państwowość rzymska wciągnęła tą Waluburg na listę swoich płac, żeby po prostu im pomagała. I powoli kończąc nasz przegląd wróżbiarski, już jesteśmy tak naprawdę na końcówce starożytności, już granice się łamią, barbarzyńcy przemieszczają się po całym praktycznie już imperium. Jordanes w Getice poświadcza niejakie magas mulieres, czyli magiczne kobiety, kobiety magów, i poświadcza je, co ciekawe, pod ich nazwą Haliarunaj, czyli no, to też tutaj kolejna etymologia, która gdzieś tam nam no nie jest przypadkowa, no nie jest to wymyślone imię. Haila piekło, dzisiejsze angielskie hell, też ten sam źródłosłów, i runa, czyli tajemnica, tak jak mamy w runach, albo znowu hell i runna, czyli biec, czyli ktoś schodzący do piekła, zbiegający do piekła. No też jakieś szamańskie konotacje, ale to z pewnością dzisiaj jeszcze o tym usłyszymy. Proszę Państwa, jeszcze pozwoliłem sobie wypisać, jak tutaj pisarze z kręgu śródziemnomorskiego nazywają te wróżące kobiety. No i tak jak mówiłem, pojawia się dziewica i matki rodów i tak dalej, i tak dalej. Ciekawy jest też kult tych matron, który widzimy na tym pograniczu germańsko-rzymskim, gdzieś tam właśnie na Renie, bardzo, bardzo często pojawiające się i często znane z jednej inskrypcji imiona tych kobiet. Być może to jest echo tego, o czym pisze Tacyt, że Germanie Czczą swoje kobiety jak boginie, nie dlatego, żeby się przypodobać władzy, ale po prostu z takiego, że tak powiem, ludowego, z takiej ludowej wiary. Proszę Państwa, dziękuję za uwagę, że wysłuchali Państwo tej krótkiej rozgrzewki. Jeśli są jakieś, czy zostawiam pytania na koniec, panie dyrektorze, czy teraz? Na koniec, dobrze. W takim razie ja dziękuję pięknie za uwagę.